Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam was na film z Minecraft Liski Frediego. Będzie to jeden z ostatnich odcinków, ponieważ tak jak pisałem na moim Discordzie, niestety 3 września zakończy się już ten serwer, dobiegnie po prostu końca, sezon czwarty naszego serwera. No więc po prostu teraz będą jeden z ostatnich odcinków, pewnie jeszcze 3 nagram, maksymalnie 4. Także ja zapraszam Was do oglądania bez zbędnego przedłużenia. Jeszcze też chciałem Was zaprosić do udziału w evencie, również na moim serwerze. Cała informacja jest na moim Discordzie. Tutaj screena macie. A więc właściwie to tyle. Na tym evencie będziecie mogli wygrać bardzo dużo ciekawych rzeczy, dzięki którym staniecie się naprawdę mega uzbrojeni bardzo dobrze. Także no, myślę, że jest to jak najbardziej fajne i opłacalne, żeby wejść na ten serwer i zdobyć jakieś ciekawe itemki. Także zapraszam Was i to tyle. Zapraszam do filmu. Dobra, jesteśmy już tutaj na filmie. Znaczy, <laughs> nie na filmie, tylko jesteśmy już na naszym serwerze. I tutaj nie wchodziłem od jakiegoś, nie wiem, 3-4 dni myślę. Nie wchodziłem na ten serwer. A to z tego względu, że no po prostu jakby mnie nie było w domu i też byli u mnie goście, więc tak też tutaj nie chciałem grać. Bo tutaj, żeby wejść na ten serwer, to trzeba dłużej pograć, jakieś 2-3 godzinki, a ja tak sobie grałem jakieś CS-ki, jakieś inne rzeczy. Ale w każdym razie, co bym chciał zrobić dzisiaj? Dzisiaj bym chciał... Dzisiaj chciałbym znaleźć villagera, który sprzedaje dużo jabłek. Ponieważ bym chciał sobie zrobić w przyszłości trochę... O, mam tutaj trochę jabłek, ale sobie dwóch staków bym chciał zbierać. Ponieważ bym chciał sobie zrobić więcej złotych jabłek, ale też muszę pokopać na pewno dużo złota, żeby... No sobie przepalę to złoto i to sobie przemienię na nuggetsy. Znaczy nie na nuggetsy, tylko na sztabki złota, to sobie przemienię. Żeby po prostu móc zrobić żelazny ten. Żeby móc po prostu zrobić nie żelazny, tylko złote jabłka. Żeby móc zrobić złote jabłka, bo to jest mi to potrzebne. Bo chcę po prostu mieć trochę tych złotych jabłek, bo wiecie, się przydają, że będą ataki i potem będzie włączony bez ekwipunku, bez zachowywania ekwipunku, więc nie chciałbym zginąć od razu. Także myślę, że tak gdzieś właśnie 29 też wyłączę zachowaj ekwipunek, żeby było już trochę utrudniona ta gra na serwerze. Także tak to będzie po prostu wyglądało. No i właściwie to jak wszystko tutaj się przepali, to zaraz pójdziemy szukać tych jabłek. Ja mam takie pytanie.
Co ten koń przed chwilą robił? Się dziwnie kręcił. Nie wiem, czy zdążyliście to zauważyć, ale jak ja sobie patrzyłem się w monitor, czekając na to, aż się przepali to zobaczyłem, że ten koń się dziwnie tak kręci. Nieważne, nieważne, nic nie było. Co mogę powiedzieć ze zdumieniem? Że kurde, przez ponad 4 miesiące, może ponad 3, bo serwer został otwarty gdzieś na początku czerwca. Przez ponad 3 miesiące nie zrobiliśmy dachu. I tak do końca tego serwera tak się to skończyło. Że to jest naprawdę dziwne. No, także to jest mega dziwne. Co tutaj to robi? Ja sobie to chciałem tylko dla expa, już tego nie chcę, dzięki. Dobra, w każdym razie. Chciałem wam jeszcze powiedzieć również, zanim zaczniemy ogarniać takie różne rzeczy na serwerze, chciałem powiedzieć, że jak już wszystko dobiegnie końca na tym serwerze, to oddam, już nie będzie nikt na nim grał, no bo już się skończy, tak. Już nie będzie nikt miał IP i tak dalej. To chciałem wam powiedzieć, że jednej osobie wylosowanej przez giveaway bota na serwerze Discord oczywiście, przydam ten serwer, dam save'a, po prostu dam uprawnienia, dam IP. Będzie mogła sobie na nim grać, będzie mogła sobie go zniszczyć TNT, co będzie chciała, będzie mogła zrobić. Poszukać jakichś tajnych baz starych, czy powspominać sobie początki serwera. Co będzie chciała, będzie mogła po prostu robić na tym serwerze. Tak, zapraszam również do udziału do tego konkursu, który myślę, że zrobię gdzieś niedługo, tak gdzieś jak po tym evencie myślę, że będzie tak na początku września, także coś takiego, tak myślę, że mniej więcej wtedy. Także to wszystko, idę chyba ogarniać jakieś rzeczy. Co na pewno bym chciał zrobić, to bym chciał sobie ogarniać trochę więcej pereł, więc sobie zaraz poszukam pereł. O, tutaj jest trochę pereł. Oczywiście mamy ich bardzo dużo, bo mamy ekspiarkę tych endermanów, więc mamy ich mega dużo. To się nie... To jest Sharpness 5 w ogóle, co on tutaj robił? Ja go sobie nałożyłem na miecz, czy co ja mam na mieczu? Ja mam na mieczu chyba Sharpness 4. Dobra, to w sumie na razie Sharpness 5 nie potrzebuję, może komuś go sprzedam albo sobie nałożę na miecz potem. Nie wiem, co z nim zrobię, na razie sobie go schowam tu. Albo do książek, albo nie, bo nie będę na odcinku pokazywał, co ja tam mam ciekawego w tych shulker boxach, bo też nie chcę, żebyście wszyscy wiedzieli. Mniej więcej ty, Paweł, bo wiem, że będziesz oglądał ten odcinek. Ja to wiem, więc nie chcę, żebyś... Bo ja sobie tam kilka rzeczy dołożyłem, ale mam nadzieję, że nie wiesz, jakie to są rzeczy, bo to są dosyć ważne rzeczy, jeśli chodzi o ciebie, także uważaj. Znaczy, no po prostu mam nadzieję, że nie wiesz. No i tyle. Właściwie pozdro, Paweł. Ło, dobra. To lecimy teraz sobie Popatrzeć na tą trzcinę może też, bo w sumie ją sobie zbiorę i sobie odłożę do bazy, bo właściwie też nie będzie to takim złym pomysłem. Co muszę ją najpierw całą zebrać tutaj, tutaj odsadzić, tutaj, tutaj, tutaj chyba już nie. Tu i tu. Okej, i teraz tutaj. Okej. Kosimy. Kosimy, ależ skupienie normalnie. To było takie skupienie, że normalnie aż cały się czerwony zrobiłem. Dosłownie. Tak, dosłownie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra. O kurde. Dobra. Czy tutaj jeszcze... O, tu. No nie chciałem tego. Jeszcze coś, dobra. Myślę, że do trzeciego rzędu sobie skosimy. Więc na razie nie będę potrzebował. Jak będę potrzebował, to sobie najwyżej wtedy wezmę. Zwierzę mi stąd, zwierzę. Okej, git. Co mi jest tutaj w ogóle zapalniczka? Dobra, i sobie tutaj wylądujemy. Aha, lepiej tego nie mogłem zrobić. <laughs> Świetnie. Bo to było świetne. W ogóle tak sobie przeszukuję skrzynki i znalazłem, że ktoś 48 diamentów umieścił. Już je przełożyłem i jedno złote jabłuszko. Efficiency 1 to raczej mnie nie interesuje. Tutaj odłożyłem tą trzcinę, chociaż gdzie ja mogłem ją otworzyć. To jest jedzenie, ale tu są odsadzone. To jej róże w sumie nie będzie potrzebne. Tego tutaj też nie powinno właściwie być. Tego też nie powinno być. No tak to wszystko. No dobra, te sadzonki to ja mogę ewentualnie odsadzić te sadzonki, ale nie wiem, tutaj takie miejsce na takie właściwie nic, więc no nie wiem, mogę odsadzić tutaj jedną sadzonkę, drugą, kurde, żeby był taki las, trzecią, czwartą, sobie walnijmy coś takiego, no. Niech się dzieje na koniec serwera coś ciekawego. Mi jakoś specjalnie nie jest smutno, ponieważ wiem, że prawdopodobnie będzie kolejny sezon niedługo, nowe ciekawsze rzeczy, no ale tak jak mówiłem w filmie informacyjnym, że już tak dużo na pewno też nie będę nagrywał w wakacje, chyba że po prostu, znaczy przepraszam, w roku szkolnym, chyba że po prostu zrobię tak, tak jak robię teraz. Nie wiem, czy mi się uda, że po prostu będę nagrywał 3 filmy z rzędu i po prostu będę je sobie wrzucał tam po co 3-4 dni. Czy tak teraz właściwie aż tak często tak nie robię, ale na przykład mam teraz jak nagrywam ten film, to jestem po wrzuceniu filmu z CS-a niedawno, no świeżo tak naprawdę, jeden dzień po wrzuceniu filmu z CS-a.
No i już mam nagrane kolejne dwa filmy, plus ten trzeci będzie nagrany. Także trochę mi się tego nagrywa, mam nadzieję, że jakoś tak też tak będę w roku szkolnym będę mógł, że sobie raz usiądę wieczorem, nagram 4 filmy i potem będę przez 2 tygodnie wrzucał i będę miał na pół miesiąca spokój z nagrywaniem, ale też to fajnie mi się też dobrze nagrywa, więc cieszę się, że tu jestem, że wbiliśmy 50 subów, bardzo się z tego powodu cieszę, że dobiliśmy taką liczbę, bo nie sądziłem, że kiedyś tak się uda, ale lecimy teraz po 100, po 200, no i tak to będzie wyglądało. No. Jestem ciekawy, ile dobijemy na przykład pod koniec roku. No, liczę, że uda się ze 100 dobić. Dobra, ale wracając do tego, co miałem dzisiaj robić, to chyba lecimy do wioski, o której mówił niedawno Paweł, że jest tam villager, także ja sobie tam teraz polecę. Jak tam dolecę, to do was wrócę. Dobra, no i w końcu jesteśmy. Zmarnowałem 20 fajerwerów, bo nie mogłem totalnie tego znaleźć. Latałem wzdłuż i wszerz i nie wiem, dlaczego tego nie znalazłem. W każdym razie, Paweł tutaj mówił coś o villagerze, który jest tutaj schowany. Czy to jest ten... Super. Naprawdę. To nie jest ten farmerarz. O, to jest ten farmerarz. Okej. To ja bym się musiał wrócić, wiecie, do bazy i wrócić tutaj, czego na pewno oglądać nie chcecie, po emeraldy się muszę wrócić. Dokładnie, po ile emeraldów? Jeden, czekaj. Jeden emerald za 4 jabłka. Czy jakbym chciał mieć 20 jabłek, to bym musiał mieć 5 emeraldów, to jest 6 emeraldów. Przepraszam, trochę senny jestem, ale jest godzina, no chyba 24:50, także jestem troszeczkę zmęczony. Już. Dobra. W każdym razie lecimy dalej. Lecę po te emeraldy oczywiście, także no jak tu będę, jak będę miał te emeraldy i to tutaj wrócę po prostu. Ten golem kogoś bije, to... A, dobra, nie. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dla was. Dla mnie to pewnie będzie pół godziny. Także cześć. Okej, a więc jestem z 11 emeraldami, nie atakuj mnie. Minęło 20 minut, także było chyba w miarę okej. Gdzie jest ten gościu? No co jest? Gdzie on jest? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, mordo. W ogóle mi cały czas świeci tam coś, jakieś... O kur... Za dużo gadam. O.
Serio? Mi świecą jakieś tam lampy, bo mam w ogrodzie bardzo dużo lamp porozkładanych. To wygląda, jakby było słońce, a to tak naprawdę, no teraz jest godzina... Co jest? 24, a czy pierwsza 14 jest, tak, pierwsza 15. Dobra. Gdzie on znowu poszedł? No, ej. Aha. Nie, to jest inny. A i to gdzie jest ten? A tamten. Dobra, to tutaj w takim razie dajemy mu te emeraldy. Tutaj. Ja bym wolał to, wie pan co? Ja bym wolał to. I 44 mamy. Kurde, ale to się dzieje dużo. Dobra, i co on tutaj nowego? No, w sumie potrawka. Kurde, no ale no, może innym razem. Teraz właściwie się wrócę do bazy, żeby po prostu sobie te jabłuszko odłożyć do Ender Chesta i potem poszukać może jakichś gastów albo jakiegoś złota, nie wiem jeszcze czego, albo obsydianu mogę też poszukać, bo to może będzie łatwiejsze niż szukanie złota, bo już mamy praktycznie wszystko wykopane w promieniu 100 kratek na wszystkie strony. Mamy wszystko wykopane, bo tu kopało z 9 graczy i to wszyscy mają teraz diamentowe sety, także no pewnie to żelazo i to złoto jest wykopane wszędzie. Może będzie to cięższe. No ale jak wrócę do bazy, to odłożę te jabłuszka. Widzimy się, jak wrócę do bazy. Także tyle. Dobra, jestem już w domu i teraz te jabłka sobie do Ender Chesta dam. Teraz muszę sobie w ogóle coś zjeść, bo... Okej, no to 15, te 15 jabłek mogę komuś dać. Komuś, kto będzie chciał, to tutaj sobie znajdzie. Te jabłka to też mi nie jest potrzebne, ale z tą różą co ja mogę w ogóle zrobić? Wither Rose to jest... To mogę ją postawić tu? Nie mogę. A tu? Ale tu jest brzydka. To tu ją postawię. Okej, no i tu będzie świetnie tutaj będzie. Dobra, a więc teraz pójdę poszukać tego obsydianu do naszej kopalni, która się gdzieś tutaj znajduje. Ktoś ją ukrył. Ktoś o imieniu chyba pan Paweł, ale nie jestem pewny, więc nie chcę oskarżać. Dobra, lecimy, lecimy. Albo ja ją ukryłem, jak budowałem ten piaskowy most. Także jak będę już na dole, to wtedy do was wrócę. Może znajdę jakiś obsydian od razu, także ten. Dobra, wiecie co, na razie nie mam obsydian. O, ale mam jakieś źródełko z lawą. Tylko czy ja będę mógł... Wiedziałem, ja już wiedziałem, że zaraz mi coś złapie. Takiego właśnie niefajnego. Czy ja mogę tak to zrobić?
Mam z tego jeden obsydian, ale okej. Trzeba poszukać jakiegoś większego wiaderka po prostu, żeby to znaleźć. Co jeszcze tutaj mogę? Dobra. To ja idę szukać dalej, bo nie wiem, czy chcecie patrzeć, jak penetruję kopalnię. Po prostu no chcę, żeby jak najciekawiej wam się oglądało te odcinki. Okej, dobra. Co ja tutaj robię w ogóle? Także jeśli tutaj czegoś nie O, tu jest jakaś tutaj jest lawa tutaj jakaś. Tylko nie wiem, czy ja też z niej będę miał jakiekolwiek ciekawe surowce. No tu jest ten. A z tego się też zrobiło, nie wiem dlaczego. Dobra, więc kopiemy sobie kolejny obsydian. Mamy już dwa. Ale jak znajdę jakieś źródełko lawy, to wtedy do was wrócę, bo tutaj chyba nie ma, ale tu jest takie pełne źródełko, więc to chyba się... O, i mamy 5, dobra. No i spoko. Kurde. Nieźle mnie tutaj strasza. Dobra, sobie to wykopiemy. I wtedy polecę szukać czegoś innego. Po prostu. A jeszcze sobie mogę to zalać, tak sobie teraz pomyślałem, że mogę to zalać jeszcze. Także to też sobie zaleję, to bym chciał tak dobrze wyskoczyć, żeby nie zginąć. Okej, to w tym miejscu. Dobra, i mamy kolejne zalane. Tak, zrobimy. Ale tu już chyba lawy, no tutaj już lawy nie ma dokładnie. Ale trochę tego obsydianu zdobyliśmy, także jest ok. Ale ja bym tak myślał, ja bym chciał tak z 20 zdobyć. Tak liczba byłaby dla mnie dobra, moim zdaniem. Mam chwilowo 12, więc jeszcze 8 jakoś tam poszukam. Dobra. Jak ja znajdę jakieś źródełko, to wtedy do was wrócę. W ogóle tak patrzę, przechadzając się, że tutaj są pochodnie, więc to jest dla mnie trochę takie dziwne, bo tutaj nie ma pochodni na tym, tylko są postawione, jakby tutaj ktoś był, więc jeśli ktoś tutaj był, to prawdopodobnie zabrał. Jak ja przez tory spadłem? Bo niemożliwe to jest. Nie wiem, wracamy. O Jezus, jak się wystraszyłem. No nie, no. Idźcie sobie. Moment. Nie, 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 nie. Czy ja w ten sposób zginę? Serio? Nie, dobra, ja już ciebie nie chcę. Weź mnie zostaw. Idę sobie tu. Już nie chcę mieć z tobą do czynienia, nara. O, tutaj też mamy lawę, więc właściwie jest ok. Tylko jak tutaj teraz to wykopać? Dobra, chyba tak po prostu dam. Dobra, ależ to było dobre.
It is what it is. Nie wiem, jak to zrobiłem, naprawdę nie wiem. Nie miałem wallhacka, to serio nie było ustawione. Chciałem sobie po prostu wykopać obok tego. Mam 10 diamentów z tego, więc w sumie całkiem okej. Całkiem dobry wynik, lecimy sobie dalej. O, o, o. A. Okej, okej, okej. Mega dobry drop. Tutaj 16 diamentów, nie no. Jestem pod wrażeniem. Dobra, to sobie tutaj wykopiemy. No to sobie wykopiemy i jak zobaczymy, ile będę miał potem w ekwipunku, także nie chcę, żebyście patrzyli, jak kopię te 20 rzeczy, więc no. Okej, w tym momencie, jak tak patrzę, to 26 obsydianów jest chyba wystarczająca ilość, także właściwie to wszystko w tym odcinku, co mogłem zrobić. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć, czekajcie na następne filmy, zostawiajcie łapki w górę, no i tyle, cześć!